Poprosimy teraz ku nam grupę kolędniczą Droby z Rzepiennika Suchego, gmina Rzepiennik Strzyżewski, powiat tarnowski. Grupa kolędnicza Droby z Rzepiennika Suchego. Kierownikiem jest pani kierowniczka Anna Bugno. Działają przy Gminnym Ośrodku Kultury w Rzepienniku Suchym. Pięknie pytamy, Droby z Rzepiennika Suchego.
To dziś będzie każdy się ucieszy, jak to co podarować, niech prędko pośpieszy. Puść nas pani, puść, bo tu wielki mróz. Już my zasi do brzosku, co tu stoimy na mostku.
Puśćcie nas to puśćcie, z dupą na celoście. Jak nas nie puścicie, to nas to obrazicie.
To ci gołąbie o nos nie dbają, że nos na mrozie tu to trzymają. Sami nie wiemy, na co czekamy. Idziemy dalej, ty zaśpiewamy.
Zaśpiewamy!
Jezusa
Narodzonego wszyscy witajmy, Jemu po kolędzie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy, swe czoło skłaniajmy, swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy, swe czoło skłaniajmy, swe czoło Panu naszemu. Na szczęście, na zdrowie, na tym nowy roczek, co by wam się urodziła pszenicka i procek. Pszenicka jak rękawicka, łowiecek jak pański piesek, rzepka, kłarek po ziemniaczki jak pniotki. Moja pani gospodyni, ajpo!
Tatarka jak pańsko pucharka, rzepa jak dolepa, gorbiele jak ruskie gorbiele, zimnioki jak ruskie konoki, chłop jak chłop, to go od ziemi do nosa, to był stop przy chłopie, głowa przy chłopie, gąbolos między stopami jak miesiąc między gwiazdami. Moja pani gospodyni, jajko!
To szczęście będzie, gdzie drobcy lezie, krowa się ocieli, dziecka się wydą. Dawniej krowy głodziły, kłorpiele się rodziły. Teraz droby nie głodzą, kłorpiele się nie rodzą. Moja pani gospodyni, hejbo!
Świni mietła, w izbie mietła, jeszcze dziewka izby nie zamietła. Krowy nie wydoi, bo się ogona boi. Warkoca nie splecie, bo ja w plecach gniecie. Moja pani gospodyni, ajpo!
Sieni nie widzą, w izbie nie widzą, dziewczyna przyjdą też.
Włości gospodarzu, domowy szaboszu, gadała nam świnia, żeście zabili syna, a są tego znaki, bo na gnoju leżą flaki. Oto tam swoją łaskę i jedną kiełbaskę. Moja pani gospodyni, ajpo!
Hej, kolenda deska, zabił krowa wieprzka, a kubina plecy, Moją głową plecy! Leciałem po śliskim lodzie, gdy byłem przeżyty. Czułem popić mleka, wyleciałem z gęby. Tak se wziął na powrót kozę i prowadzę do pana. Koza mi się zbrykała, głowę mi urwała. Z kozy jak dziko do lasu wjeżdżała. Człowiek za ogon, rejo mi włos. A piknęła, płot była mi oczy. Uciekłem bez krzaki i podałem wodoki. Moja pani gospodyni
Myjmy u księdza Wikarego, on to pokazał konisia karego. My na niego ciecka, ciecka, a onemu spod ogona cepa się siecka.
Zaszliśmy do Mlynka, tam mu krowa pękła. Zaszliśmy do Dumina, Dumin stoi jak świnia. Zaszliśmy do Jasicka, Jasicek ciągnie skórę z byczka. Zaszliśmy do Kupczyka, pełno biorek do Kupczyka. Pewnie tę kolędę skończy. Kupczykowa się cieszyła, ze z nią będę tańczył. Dziękuję, dziękuję za to nowe lato. Ja was Wielki Piątek wytańcuję za to. Moja pani gospodyni, jajko!
Umarła mi baba wczoraj. Choć niedługo była chora. Wziąłem ją na kolagę i wiezę. A sam przy niej ledwie leżę. Prosiłem księdza o pokropienie. Ksiądz dał mi wielkie zahańbienie. Godo mi tak. A widzisz ty, durny chłopie, pochowaj ze tę babę przy chłopie, albo u siebie na podwórzu. A nie mi ją tu będzie z podłoży. Ale od miejsca mi się dolezy, bo tu darmo nikt nie leży. Takiem włożył tę babę na kolagę i wiezę. A sam przy niej ledwie leży. Spotkałem się z jednym panem. Był w tym wojsku kapitanem. Pan mi godo, przywieź tu tę babę na podłożec i ja ci zrobię potrawkowiec. Kucharze jak katy, zrąbali tę babę na szaty. Kucharze piecy ją obmyślują, a państwo po księży, bo panów listy rozpisują. Przy ostatnim bankiecie niesie kucharz babie głowę na pasztecie. A ten ksiądz wyczysto oczy, widzi się sam do kija skłosy. A widzisz, ty księżo nielitościwy? Jak jeszcze od biednego człowieka grajca robiły? Nie chciałeś mi baby pochować, ją ci ukazał ugotować. I była dwie dziurki w nosie. I skończyło się, a po śmierci do ćwierci.
A my wam zakolędujemy, szczęście do domu przyniesiemy.
Gore gwiazda
Gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku, Jezus Panowa se stoją przy boku, przy boku. Hej, zej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, zej, no, dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Jadę wozem, wóz mi tyrcy, a za wozem diabeł wyrcy. Przeleciały kaczki, nasrały na ławki. Przeleciała sarna, nasrała na sarna. Moja pani gospodyni, państwo!
Na szczęście, na zdrowie, na ten wielki mróz. Wszędzie panny w tej chałupie włosi białe już. Przełom rzecz karwaty, zabrał ich na wóz chłopiaty, do Warszawy wiózł. A we Warszawie mu powiedzieli, to takich dziełek nie widzieli. Tak pojechał do Turonia i wywalił do pierona i po bukowiczne wóz. Moja pani gospodyni Ajku.
A ja razem człowieki, do chodziły do karczmy dzieweczki. Przewoźniły kopytu do kłopoty, a kiereczkie krowote czarne oczy. Zawitej owsiane placki, nie nie syna, to by była owsiana byłoby nie syna. Zawitej będziemy z wielkimi nogami, jakby się mnie uciekł, to by widłami. Zawitej kromką chleba masłem smarowano i ten sekundki dobrze wypić rano.
Oj, to lepiej nie śpiewajcie! Bo ta hajno paniusia czym prędzej usy zatkała i ucieka. Powiedzcie im lepiej, co tam w wielkim świecie słychać. Bo do Warszawy to się byle kto nie wybierał.
I Wisła się spoliła, ryby pogowały. No i starsze szczupoki do lasa bieżały. Własne jasne do lasa szczupoki podbierał. Płanicą się łoposał, a workiem podpierał.
Pani gospodyni, nowe latko w sieni. Jak nowic nie docie, to się z dupą poznocie. Wszystkie gorbki pozwolamy, co na piecu mocie. Moja pani gospodyni, państwo!
Puśćcie nos na półkę, zdejmiemy gomułkę. Puśćcie nos na fackę, zdejmiemy kiełbaskę. Puśćcie nos na werek, zdejmiemy cesarek. Dajcie nam krupmiarkę, przyprowadzimy wam z Krakowa kucharkę. Dajcie nam gorzkie Bogu, to nie pójdziecie do grobu. Moja pani gospodyni, ajfu! Mości gospodarzu, domowe szaporzu, być zaraz człowiekiem, nie zmywaj nas mlekiem. Daj nam butel wina, bo w brzuchu ruina. Ej, kolenda, kolenda, daj nam butel wina, bo w brzuchu ruina.
Hej, kolenda, kolenda, mości gospodyni domowami syni, oko swoją łaskę i do łóżkiem łaskę, a jakie się spiera, dej nam kondysera. Hej, kolenda, kolenda, a jakie się spiera, dej nam kondysera. Hej, kolenda, kolenda.
Dejcie mi tu jedno jaje, bo się wam to corka nie wydaje. Dajcie mi to jajcie, jo, Boże. Dajcie mi tu kwartę sera, przeprowadzę wam tu kawalera. Moja pani gospodynianko!
Dejcie mi tu trochę cucu, to by gospodarz za głos kosi ruszył. Dejcie mi tu kwartę jagią, wyprowadzę gospodynię za nią. Moja pani gospodynienku!
Dejcie nam co nocie dać, bo my nie możemy tutaj długo stać.
Cielęta przeziate, dziewczęta pitate, na piecu siadają, krzywe nogi mają, progi ojcy mają, majku!
Kury, kury, nasrają wam dziski kury!
Łopoczcie, łopoczcie biednego pałka, co by wam nie zerwał co dobrego z kołka. Weźcie gnębi, rozkrojcie chleb i świńskiego ciała, co by się wasza dusza do nieba dostała. Szyda, szyda, bo ono pilna do świętego krzyża. Bo my siedem siłować, a na łosmy na sumie być. Moja pani gospodynianko!
Pójdziemy, bracia,
Drogę z wieczora,
Wstąpimy ojcu do tego dwora i będziemy śpiewać wszędzie o tej wesołej kolędzie, hej kolenda, kolenda. I będziemy śpiewać wszędzie o tej wesołej kolędzie, hej kolenda, kolenda. A nie żałujmy swojej ochoty zaśpiewać Panu stojąc przed wroty. Wykrzyknijcie wielcy mali, co nam co prędzej dali, hej kolenda, kolenda. Wykrzyknijcie wielce mali, co nam co prędzej dali, hej kolenda, kolenda. Może kolendę tu dostaniemy, jak nam nie dadzą, to odejdziemy i będziemy rozgłaszali, że nam skąd nic nie dali, hej kolenda, kolenda. I będziemy rozgłaszali, że nam skąd nic nie dali, hej kolenda, kolenda.
Pobłogosław gospodarza Wszechmogący Boże, we świętym domeczku, w kumnie i w oborze. A my Cię chwalić będziemy, żyjąc na ziemi, w niebie ze świętymi.
Błogosław także na naszych kieszeniach, żeby nam zawsze całe pieniądze w kieszeniach. Żeby to było i srebro, i złoto, my je zawsze przyjmiemy z ochotą.
Za kolędę
Dziękujemy
Gospodarzu, panie, niechaj boskie miłosierdzie w tym domu stanie. Niechaj Jezus i Maryja w tym domu przebywa, niechaj temu domowi na niczym nie zbyło. Ostańcie z Bogiem!
Bóg zapłać wielki. Draby z Rzepiennika.